Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się pozyskiwaniem surowców. Skorzystamy sobie ze skryptu z poprzednich odcinków, na przykład na ścinanie drzewa czy też ekwipunku. Pokażę, jak z tego ściętego drzewa pozyskać jakieś surowce oraz na przykład jak także z innych obiektów takie surowce pozyskiwać. Tutaj mamy na przykład taki kamień na mapie. No i z tego kamienia będziemy chcieli go rozłupać na powiedzmy drobniejsze kamienie. No i generalnie z różnych innych obiektów zasada będzie działania tego taka sama. Będziecie mogli to wykorzystywać na różne sposoby w różnych obiektach, no i będziecie mogli pozyskiwać różne surowce. Także zapraszam do oglądania. Ja pokażę Wam dwa sposoby na pozyskiwanie surowców. Pierwszym sposobem będzie po prostu po powiedzmy odpowiedniej ilości uderzeń dodanie po prostu surowca do ekwipunku, on się tam pojawi. A kolejnym sposobem będzie jakby wypadnięcie tego przedmiotu gdzieś tutaj obok naszego obiektu. A więc tak, zacznijmy od kamienia sobie. Przejdźmy sobie do skryptów. Tutaj mamy skrypt na naszą siekierkę. Odpalimy go sobie. Pozostałe na razie nam nie będą potrzebne. I jak pamiętacie, tutaj mamy taką funkcję jak onTriggerEnter i jeżeli od collider to drzewo, no to wykonujemy następujące czynności. No i taką samą metodę możemy zastosować do kamienia. Z tym, że będą po prostu wykonywane inne czynności w dalszym etapie. A więc tak, jeżeli sobie dodamy inny tag collidera, ja tutaj to zrobię w ten sposób i zmienię tak po prostu na kamień. Ważne, abyście pamiętali o tym, że nazwa tutaj musi się zgadzać dokładnie z nazwą tagu, wliczając to małe i duże litery. Wiem, że ciągle o tym mówię, ale jest to dosyć istotne i ważne, żeby to po prostu zapamiętać i wtedy będzie Wam to automatycznie już wychodziło. A więc tak. Tutaj nie będziemy korzystać z getComponent drzewo, ponieważ my będziemy tutaj jakby pobierać zupełnie inny komponent, natomiast ja tą całą linijkę sobie skopiuję. I nie będziemy pobierać komponentu drzewo, lecz kamień. Na razie jeszcze tego komponentu nie ma, bez polskich znaków, ale my ten skrypt sobie niedługo stworzymy. I to powiedzmy tą część sobie usunę. Chop Sand Play. Oczywiście możemy dodać tutaj dźwięk ścinania, natomiast będzie to taki sam dźwięk ścinania jak dźwięk ścinania naszej siekierki.
Z naszego drzewa po prostu. Jeżeli byśmy chcieli po prostu inny dźwięk, żeby był odgrywany, to byśmy musieli po prostu tutaj do naszego chop sound stworzyć kolejną zmienną, powiedzmy taką, nazwać ją odpowiednio inaczej, powiedzmy, no nie wiem, jakiś, powiedzmy hitsound i wtedy tutaj otworzyć ten dźwięk hitsound kropka play. Natomiast ja w tej chwili tego nie będę robił, nie mam i tak różnych dźwięków tutaj po prostu odpowiednich, więc jest to totalnie bez sensu. I ja po prostu będę uruchamiał ten dźwięk od ścinania drzewa, czyli ten dźwięk skoku, powiedzmy, bo tak sobie go tam wpisałem. A więc tak, stworzymy sobie teraz naszą, nasz kamień, naszą klasę kamień i o ile dobrze pamiętam, to było z dużych. A więc uruchomimy sobie ten kamień i tutaj tylko dla przypomnienia otworzę sobie drzewo. Jak pamiętacie, w naszym drzewie posiadaliśmy dwie zmienną, rigid body i zdrowie drzewa. Kamień nie będzie potrzebował rigid body, ponieważ on będzie obiektem stałym i będzie potrzebował tylko coś takiego jak zdrowie. I podobnie jak w drzewie, w void update będziemy to jakby zdrowie sprawdzać i jeżeli ono będzie maleć, no to mogą wypadać nam jakieś przedmioty. Z tym, że te warunki będą nieco bardziej skomplikowane, ale zaraz się przekonacie dlaczego. Więc tworzymy sobie zmienną typu integer i nazwę ją zdrowie kamienia. Powiedzmy, że na początku zdrowie kamienia nie będzie takie jak w drzewie wynosiło aż pięć, ponieważ jest to za dużo, powiedzmy będzie wynosiło dwa. Czyli po dwóch uderzeniach będzie wypadał nam jeden mały kamień z tego oto tutaj dużego. Void update będziemy sprawdzać, czy zdrowie naszego kamienia jest równe zero. Jeżeli zdrowie naszego kamienia jest równe zero, to my wtedy będziemy chcieli otrzymywać kamień. No i teraz zależnie od metody, jaką będziemy chcieli wykonywać, a oczywiście pokażę Wam obie, takie warunki będziemy tutaj wpisywać. Najpierw pokażę Wam metodę, która po prostu będzie dodawała ten przedmiot od razu do naszego ekwipunku. Otwórzmy sobie ekwipunek. A może jeszcze najpierw dla przypomnienia podnoszenie przedmiotów. Patrzcie, jak działa nasze podnoszenie przedmiotów.
Jeżeli naciśniemy przycisk po najechaniu naszego przedmiotu, no to wtedy sprawdzamy, czy konkretne miejsce w naszym ekwipunku jest wolne i czy możemy dodać do niego przedmiot. I jeżeli ono jest wolne, to do naszej listy posiadanych przedmiotów dodajemy przedmiot z bazy danej, konkretny, który chcemy. W tym wypadku możemy zrobić to dokładnie tak samo. Czyli po prostu nie będzie sensu tworzenia tutaj czegoś nowego w tym naszym kamieniu, tylko możemy skopiować to, co już mamy tutaj. A więc my sobie to tutaj teraz skopiujemy. I oczywiście mamy tutaj pewien problem, ponieważ nie stworzyłem sobie zmiennej. I będzie to zmienna publiczna. I w ten sposób. Teraz jak widzicie, tutaj nam już odnośnie ekwipunku nic nie wyświetla na czerwono. I tak, ta część jest nam po prostu zbędna, jeżeli chodzi o kamień. Ponieważ my wiemy, że to będzie kamień, więc nie musimy sprawdzać, jaki to jest przedmiot i czy on jest różny od zera, ponieważ to na pewno będzie ten kamień. Tutaj nie będziemy nic niszczyć, nie będziemy niszczyć naszego kamienia. No i to tak, że nie będziemy tego zerować. I tutaj zamiast wpisywać zmienną I D przedmiotu, będziemy wpisywać po prostu I D naszego kamienia. Ja muszę sobie przypomnieć, jakie I D kamień posiada, ponieważ nie pamiętam. dwa. A więc po prostu będziemy dodawać przedmiot dwa. A następnie po wykonaniu tej całej pętli będziemy przywracać zdrowie naszego kamienia na dwa. Tak, żebyśmy mogli po prostu wykopywać z tego kamienia w nieskończoność te nasze kamienie. Na chwilę obecną. Oczywiście później będziemy można dodać kolejne warunki, żeby na przykład z danego kamienia maksymalnie pięć kamieni wypadło w określonym czasie. Takie coś jest jak najbardziej możliwe. A, a więc tutaj widzę, jakiś przedmiot jest niepotrzebny. Mikstura, cube, ja to usunę na razie. I przejdźmy do naszego kamienia. Dodajmy mu tutaj komponent kamień i musimy przypisać ekwipunek z naszego F P S kontrolera. Ja sobie tutaj... Hmm, w ten sposób nie. Ekwipunek. Czyli mamy go tutaj, w tym miejscu. Teraz sobie przeciągnę go i przypisał się automatycznie ekwipunek. Musimy zmienić także tag na kamień. Oczywiście pamiętając o małych i dużych literach. Bez polskich znaków miałem wpisane, a więc dodałem sobie tag, kamień, kamień.
I oczywiście mamy to ten skrypt odpowiedzialny za odejmowanie jak gdyby kamienia, no to mamy go przypisany do siekierki. A więc tylko posiadając w ręku siekierkę będziemy mogli ten kamień jakby wydobywać. I teraz w tym momencie, kiedy my będziemy uderzać, to... Ach, tutaj zrobiłem, nie zrobiłem w sensie zmiennej publicznej. Żebyśmy mogli się do danej zmiennej odwołać w innym skrypcie, musi być ona publiczna. I siekierka, już mi się tu trochę myli. I zdrowie kamienia. Minus równa się jeden, ponieważ za każdym uderzeniem po prostu będziemy jeden od tego zdrowia odejmować. No i zobaczmy, jak to wyjdzie. Mamy siekierkę w ręku i uderzmy kamień. Jeszcze Wam pokażę, że w ekwipunku w tej chwili nic nie posiadamy. Po dwóch uderzeniach powinniśmy posiadać kamień. Coś nie do końca tutaj zadziałało. Zmniejszę ekran i zaraz zobaczymy dlaczego. Zobaczmy, czy nasz kamień w ogóle jakby zareagował. Zdrowie kamienia. No tak, oczywiście, wszystko ładnie, pięknie. Natomiast ja nie dodałem w ogóle collidera do tego obiektu. Niech to będzie mesh collider akurat do tego obiektu. Nie edge collider, tak właśnie patrzę, coś tu nie tak, ma być mesh collider. I powiedzmy zaznaczmy na convex. W tym wypadku myślę, będzie to jak najbardziej ok. Wybierzmy mesh. No, no dobra, jednak nie będzie to mesh collider. Będzie to zwykły box collider, powiedzmy tylko na wyłącznie na potrzeby tego poradnika. Nie będę tutaj kombinował z tym mesh colliderem, ponieważ ten kamień składa się z dwóch obiektów i nie chcę mi się teraz kombinować. Jak to powiedzmy ustawić, żeby było dobrze. A więc tak, w osi Z powiedzmy damy sześć. No powiedzmy damy jeszcze mniej. Ok, coś takiego. W osi Y zrobimy tak. No i w osi X zmniejszymy.
Powiedzmy, coś takiego zrobiliśmy. No i teraz nasza siekierka bez problemu powinna wykrywać, że my w ten kamień uderzamy. E, miało być na kamieniu. Jak widzicie, dźwięk został odtworzony, a zdrowie kamienia spada po uderzeniu. A więc tak, teraz w ekwipunku powinniśmy mieć kamienie. No jak widzicie mamy, tylko jest ich strasznie dużo. Nie wiem dlaczego, zobaczmy zaraz, czy czasami po jednym uderzeniu już nasz ekwipunek się nie zapełnia. Zapełnia się już po jednym uderzeniu. Musimy zweryfikować, dlaczego tak się stało. Po spełnieniu tego warunku my musimy naszą pętlę zatrzymać, ponieważ w tym momencie ona dodaje nasze kamienie tak długo, jak ten warunek będzie spełniony. Czyli jeżeli mamy pusty ekwipunek, to ona we wszystkie miejsca tego ekwipunku wsadzi nam kamień. A więc my chcemy, aby po wykonaniu, po dodaniu jednego kamienia, ona po prostu przestała działać. Do tego służy coś takiego jak break. I teraz nasza pętla powinna działać poprawnie i po dwóch uderzeniach powinniśmy otrzymać jeden kamień. Jak widzicie, jest jeden kamień. Po kolejnych dwóch uderzeniach powinien być drugi. Teraz mamy trzeci i tak dalej. Jak widzicie, nasza pętla jak najbardziej działa i w ten sposób możemy pozyskiwać surowce z kamienia. No ale co jeżeli byśmy chcieli pozyskiwać surowce na przykład z naszego drzewa? A więc jak pamiętacie, po spadnięciu zdrowia naszego drzewa, ono się nam ładnie przewraca, zostaje ścięte. Zmienia się tag obiektu na untagged. Żeby po prostu nasza siekierka go nie wykrywała tutaj i żebyśmy dalej nie mogli jakby tego zdrowia naszemu drzewu odejmować. Sęk w tym, że jeżeli będziemy chcieli pozyskiwać z niego surowce, to nieco ten warunek tutaj musimy zmienić. Przede wszystkim nie będziemy zmieniać tagu naszego obiektu. Oczywiście dalej chcemy, żeby nasze drzewo jakby upadło i w momencie, kiedy nasze drzewo jest już ścięte, upadnięte, wtedy będziemy mogli pozyskiwać z niego surowce, jakim będzie drewno. A więc przechodzimy do naszej siekiery. Tutaj mamy warunek odpowiedzialny za ścinanie naszego drzewa. Będziemy musieli dodać kolejny warunek w tym warunku.
który będzie sprawdzał, czy, czy nasze zdrowie drzewa, czyli skopiujemy sobie ten, tą oto linijkę, jest większe od zera. Jeżeli tak, no to my chcemy wykonywać to, co wykonywaliśmy do tej pory, czyli po prostu odejmować zdrowie drzewa do momentu, aż spadnie ono zero, żeby nasze drzewo mogło się przewrócić. Natomiast w momencie, kiedy nasze drzewo, tutaj skopiuję sobie ten warunek po raz kolejny, kiedy nasze drzewo będzie już miało zdrowie równe zero, to wtedy będziemy wykonywać zupełnie inne warunki. Będziemy dodawać do naszego ekwipunku drewno. Oczywiście tutaj jest też kilka sposobów, w jaki byśmy mogli to zrobić, w sensie zaprogramować. Natomiast myślę, że zrobimy to w ten sposób, że po prostu w tym momencie odwołamy się do naszego ekwipunku. Czyli tu będziemy musieli sobie stworzyć zmienną publiczną ekwipunek. W tym momencie, tak samo jak w naszym kamieniu, skorzystamy z tego. Czyli sprawdzamy, czy miejsce w ekwipunku jest wolne. Następnie, jeżeli jest ono wolne, no to dodajemy do naszego ekwipunku konkretny przedmiot i tym razem nie będzie to dwa, lecz będzie to drewno. Natomiast ja nie mam w tej chwili drewna w bazie danych, nie mam także modelu do żadnego drewna takiego, więc użyjemy patyka. Na razie będą wypadać patyki z naszego drzewa, więc I D jeden. Tak jak poprzednio, kończymy pętlę po dodaniu tego jednego przedmiotu. I tak będzie się działo za każdym uderzeniem w momencie, kiedy nasze drzewo jest już jakby spadnięte, kiedy jego zdrowie wynosi zero. Sprawdźmy teraz działanie tego naszego skryptu. I tutaj jeszcze od razu sobie przypomniałem, do naszej siekierki muszę przypisać ekwipunek. A więc zetnijmy drzewo. I teraz ono sobie ładnie upada. I w tym momencie, nawet jeżeli ono jeszcze do końca nie upadnie, możemy pozyskiwać patyki. Jak widzicie, mam jeden patyk już w ekwipunku. No niestety teraz będzie ciężko trafić tą siekierką w ten kolajder naszego drzewa. Trzeba było go nieco powiększyć.
No bo niestety nie udaje mi się trafić. Ewentualnie moglibyśmy hitboxa naszej siekierki nieco zwiększyć. I powiedzmy, ja właśnie w ten sposób w tej chwili postąpię. Ok. Może teraz się uda. Hmm, wygląda tak, jak gdybyśmy, jak gdyby tak naszego drzewa wciąż był inny. Hmm. Zaraz, zaraz. Tak, naszego drzewa się zmienił, chociaż nie powinien. Dlatego my nie możemy pozyskać z niego surowców. Wydaje mi się, że ja ten warunek usunąłem, ale może nie zapisałem skryptu. Tak, nie zapisałem skryptu i dlatego po prostu nie widział on zmian. Mój błąd, w tej chwili powinno wszystko działać. I jak słyszycie, jest dźwięk ścinania, także za każde uderzenie dostajemy patyk. Mamy cztery, teraz mamy pięć i teraz mamy sześć. No i surowce możemy pozyskiwać właśnie na przykład w ten sposób, od razu dodając je do ekwipunku. Ale możemy też skorzystać z innej metody i tak jak już mówiłem wcześniej, żeby te surowce na przykład tutaj pod naszym drzewem gdzieś sobie się wy-, wypadały, gdzieś sobie się tutaj tworzyły nagle. A więc wtedy zamiast tutaj tej całej pętli tego wszystkiego musielibyśmy użyć funkcji instantiate, czyli jakby stwórz obiekt, a następnie dany obiekt przypisać do zmiennej i ten obiekt byłby podstawiany, a następnie tworzony i wypadałby w miejscu określonym przez nas w skrypcie, czyli powiedzmy na pozycji gracza i pod nogami gracza ten przedmiot by się pokazywał. Ale ten sposób pokażę już w kolejnym odcinku, także zapraszam już wkrótce i dzięki za oglądanie, cześć!